Witam, pozdrawiam serdecznie. Znajdujemy się nad fajnym, bardzo pięknym jeziorkiem. Kiedyś był tu duży bardzo połów ryb. Pamiętam. To zawsze co niedzielę, co sobotę zjeżdżali się tu ludzie, żeby łowić ryby. Było tego mnóstwo. Teraz jak widać pustki, choć jest sobota. Buty zanurzone lekko w wodzie, żeby podeszwa mi się doczyściła. Bundeswehry dwa tysiące pięć. Tam jakieś auto jedzie. Pięknie słoneczko świeci. No i chciałem podziękować Państwu za oglądalność, no, za wysłuchanie mnie, za to, że ma, ma, macie siłę mnie oglądać, słuchać. Ogólnie był tu połów ryby, to bardzo duży. Nie wiem, czy to właśnie nie wisi znak zakaz łowienia, czy już w ogóle nie ma ryb w tym jeziorze, stawie. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Palę papierosy, już taki mój nałóg nikotynowy. Buty Bundeswehry dwa tysiące pięć. Jak wiele razy wspominałem, nie rozstaję się z nimi. Tam jest takie boisko do grania. Piękny, pięknie słoneczko świeci. No i co, proszę Państwa, ja zabieram się w dalszą podróż. Chciałbym podziękować za oglądanie i pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających i pozdrawiam siebie z YouTube, bo też prowadzę kanał na YouTube. I pozdrawiam serdecznie Filip Piecowski. Dziękuję.